Drugie nasze forum, to znaczy już albo dopiero. Mam nadzieję, że będzie się ono rozwijało i z roku na rok będzie nas coraz więcej. Skąd ten pomysł? Forum, Forum Lewicy, czy Forum Dolnośląskiej Lewicy ma za zadanie, po pierwsze, no nie powiedziałabym nas jednoczyć, ale chcielibyśmy, żebyśmy, żeby Lewica przynajmniej raz do roku spotykała się i mogła wspólnie podyskutować o problemach, który, którymi powinna się zająć.
Ludzie, tak jak tutaj we Wrocławiu, znajdują swoją drogę do idei, bo najważniejsza jest idea. Jak to się nazywa, to mało jest istotne. I jeżeli ten kierunek będziemy trzymali, to jestem spokojny o następne lecia Polskiej Partii Socjalistycznej.
Od mojej lewej strony Agnieszka i Joanna Kłos, redaktorki pisma Rita Baum. Proszę, proszę. Zuzanna Dąbrowska, była działaczka P P S, obecnie dziennikarka Polskiego Radia. Renata Berendt-Mieszczanowicz, przewodnicząca Demokratycznej Unii Kobiet. I Krzysztof Mroczko, reprezentujący Polską Partię Socjalistyczną.
Chciałabym się cofnąć na, na chwilkę do, do czasów opozycyjnych, do lat osiemdziesiątych. Przewodniczący Rady Naczelnej mówił o tym, że robotnicy wywalczyli kapitalizm i że to jest na, taka specjalność polskiej rewolucji demokratycznej. To prawda. Pytanie tylko, czy, czy oni walczyli o ten kapitalizm. No więc myślę, że nie do, nie do końca.
Tak słuchając wcześniejszych wystąpień pana przewodniczącego i Zuzanny, pomyślałam sobie, że no, my ciągle jak gdyby musimy się do czegoś przekonywać. Myślę, że w tym gronie i wśród ludzi na tym poziomie politycznym nie ma sensu już nawet nawoływania do tego, że równość jest no, podstawową jak gdyby ideą rozwoju demokratycznego państwa.
Panel jest zatytułowany Partycypacja i reprezentacja o demokracji na Dolnym Śląsku.
Badawczych, że tam, gdzie są kobiety na kierowniczych, gdzie partycypują kobiety, nie wyłącznie kobiety, na wysokich stanowiskach kierowniczych w spółkach, to jest dużo większy zysk.
I dlatego nie ma lewicy. Proszę, czytam wszystkie portale ekonomiczne i nie tylko jakie są i nie widzę w tej chwili nikogo z lewicy. Prawica mówi wolny rynek i tym, tymi dwoma słowami zawłaszcza wszystko.
Dzień dobry. Chciałbym przedstawić y, sylwetkę Bolesława Drobnera. Może on nie jest akurat tak dokładnie związany z tym panelem, ale jest to postać na pewno bardzo ciekawa i bardzo interesująca.
Urodził się dwudziestego ósmego czerwca tysiąc osiemset osiemdziesiątego trzeciego roku w Krakowie.